Komputer, wchodzę w Minecrafta, yeah. Włączam swój świat, chcę sobie zagrać, tak, oh yeah. Jak już gram, to robię spam, a jak już gram na serwerze, to rozbijam klocki, chyba że buduję domek swój na tym serwerze. A jak nie robię nic na serwerze, to wychodzę z gry i wyłączam komputer, albo siedzę na YouTube i oglądam. Ja, Minecraft, yeah. Tak, siemano, to ja jestem adamoko12, to jest już siódmy odcinek z naszej serii Zagrajmy z Adamem w Minecraft. Czy tam Minecraft z Adamem. Zawsze mi się to myli. Tak więc chodźmy grać. Tak, takie teraz będzie intro, mam nadzieję. Będę to zmieniał zawsze, bo nie będę pamiętał nigdy. Tutaj tak, skrzynka na duperele, skrzynki na duperele. Mam kowadło. Back. Dzisiaj sobie pójdziemy do wioski wykopać drewno. Całe drewienko stamtąd wziąć. Więc biorę patyki, idę do domu, zabijam kot, zabijam Minecrafta i cisnę w Minecrafta na modach, yeah. O, takie będzie. Już znam początek kolejny. Włączam komputer, włączam Minecrafta, cisnę na modach i jest fajnie. Potem już gram normalnie jak przystało na... Co ja zrobiłem? I jak przystało na normalnego człowieka, robię sobie kilof, robię siekierę, a potem robię sobie małą przerwę od nagrywania, bo musi być zawsze cięcie. Jak nie zrobić cięcia, to jesteś pro. Jak nie robisz cięcia, to jesteś pro. Jak nie robić cięcia, jak nie zrobić cięcia, jak nie zrobisz cięcia, to cię zabije. Minecraft Slender. Slender cię zabije, jak nie zrobić cięcia. Slender cię zabije, jak nie zrobisz cięcia. Którą stronę jest ta wioska? Tam jest. Wiem, że mi tu drzewa wyrosły, ale ja wolę. Albo dobra.
What the fuck? Bam, headshot, prowokator. Yeah. Ja już drewnem to. Kij tam. Drewna nie potrzebuję dużo. No, na razie mieszkam w takim domku. Nagranie zacząłem nie wiem kiedy, więc to nagranie będzie trwało do 50. Czyli jeszcze 9 minut. Niektóre będą krótkie, tak jak mówiłem, bo na przykład nie mam weny, bo w tym odcinku tu tylko drewno będę zbierał, także to jest odcinek bez weny. Także może pocisnę live'a dzisiaj. Piszcie w komentarzach, czy wam się podoba takie coś. Jak wam się nie podoba, to trochę to zmienię na lepsze. Wsadzę intro może, które mam cały czas, ale nie wiem, jak wsadzać intro. Jaginu b. O, Poker Face. Ciśniemy dalej kopać drewno. Mam już prawie go. Nie, cały stack. Już mam ponad stack. Znaczy ponad pół staka, Boże. Cisnę kopać drewno, yeah. Będę kopał drzewo, yeah. Uuu. Rojo bam headshot. Bam headshot prowokatorem. Ile tych sadzonek z tych drzew wypada? A na Skyblocku to żadna nie chce wypaść do jasnej cholery. Gram ze Skyblocka. Nie. Właśnie mi tam wyskoczyło, że mój kolega jest dostępny. Zamaluję to. No nie, gigant, nienawidzę giganta. Junior i zaha, yeah! O, Poker Face, ten to już jest gigant, jak nie mogę.
Jezus, jeszcze wyżej. Poker face, no nie.
Się, że w poniedziałek na stronie nie to też po prostu się w worku będzie to
Tyle tego drewna, że ja nie mogę.
Zimno 69 oficjalnych oficerów, służby zawodu. Od ręki wybrał się skrajnie nacjonalistyczne poglądy, ale przede wszystkim pokazał się samodzielnym oficerem. Za sprawą znowu zaczęli Polski. Wrócił w obóz napoleoński nową książeczkę do zaopatrzenia
No poker face, ile tych sezonek, ja nie mogę.
Przecież każdy oficer obroni, nie ma.
Nie, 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 nie.
Terroryzm straszył i rozkazywał
Wiecie co? Małe cięcie. Dobra, jestem z powrotem. Musiałem zrobić małe cięcie. Dobra, wystarczy mi tyle.
Już myślałam, że wrzuciłem jabłka. Dobra, mam ponad stack. Je. Mam 8. poziom. Znaczy B, 15. O, portal do Netheru. Mam co robić przez pierwsze 5 minut. Znaczy przez ostatnie. Dobra, idziemy do Netheru bez niczego. Jej, idę do Netheru. Idę do Netheru. Achievement get. Musimy zejść głębiej. Lol.
Ale lag. Ale lagi, ale lagi, ale lagi. A, ale lagi. Dobra. No, jest spoko jak dla mnie. Idę do 4, 2 na 2 baterii. I znam też sposób żegnania się. Ja jestem Adamoko12. To był szósty odcinek. Tak, widziałem. Był fajny. Możecie pisać, że zajebiaszcze filmiki. Niech to pała strzeli, nie mam kolejnego pomysłu. Dobra, ciśniemy dalej. Niech to pała strzeli. Nie mam kolejnego pomysłu. Tak, mam headshot prowokatorem. I w ogóle i w szczególe. Tak więc komentujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Ja jestem Adamoko12. Tak, ja. Tak, ja, Adamoko12. Daj suba i nigdy nie przegrywaj. Daj suba i zawsze mi daj. Zawsze mi dawaj suba. Suby są spoko. No, tak więc komentujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Ja jestem Adamoko12. Cześć, siemano, pa!